Słuchajcie, Abra nie ma kompletnie pojęcia, że ja jestem tutaj na serwerze, a w szczególności, że stoję jakieś 50 kratek nad nim. On o tym absolutnie nie wie, więc ziomki, ja tą okazję wykorzystuję, piję sobie tutaj elegancko potkę i po prostu do gościa wbijamy, więc tak, muszę tylko odnaleźć, gdzie jest tutaj drabinka, bo dzisiaj, oj ziomek, my dzisiaj podglądamy sobie właśnie tutaj Aberkę, więc tak, ja biorę oczywiście perłę, rzucam ją sobie tutaj jakoś tak w bezpieczny sposób na dół, żeby może on tego nie zauważył i tak, idziemy, idziemy, idziemy elegancko i musimy zobaczyć, co gość tutaj robi, gdy nas nie ma właśnie na serwerze. No oczywiście, ja tutaj jestem, ale on o tym absolutnie nie wie. Więc tak, dokąd on właściwie poszedł? Co to jest za prezent od Macioszka na wojnę?
No tak, no skoro Bobo to już postawił, no to grzech nie wziąć, on jest tak silny.
Okej. Ej, czemu tu jest tyle w ogóle tego nederytu?
A chłopaki z Milionowic są tacy... O nie, znowu to się aktywuje!
Co tu się aktywowało?
To się znowu aktywuje! Nie, tylko niech to do mnie nie spada! Zabierz tą lawę, please!
Ej, co on kombinuje, to ja nie wiem, ziomki, ale tak jeszcze wam przerwę, bo słuchajcie, musicie w tym momencie zasubskrybować, serio, subik to podstawa, więc koniecznie to zróbcie.
Dobra, szybko go ukradnę, bo chłopaki z Milionowic są zbyt słabi, żeby mieć takie rzeczy. To ja będę tutaj to zbierać.
I tak, ja teraz wbijam z powrotem zobaczyć, co się tutaj dzieje, bo gość kopie serio jakieś z 10, nie no, nawet więcej, może jakieś 12 bloków nederytu tutaj jest i on sobie po prostu kopie.
Dawaj, dawaj, szybko, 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 no. Przecież nigdy w życiu żaden Elvisoo, żaden Macioch, Agentix by tyle nederytu nie pozbierali, bo był zbyt silny. To jest niesamowite.
Dobra.
3 bloki nederytu, wow.
Ale czemu on zebrał sobie 3 zamiast wszystkie wziąć stamtąd? Nie wiem, o co do końca tu chodzi, ale dobra, wbija.
Dobra, wejdziemy tutaj i teraz tak. Gdzie to było?
I gdzie on idzie?
Gdzie to było? Gdzie to było? Gdzie to było? Gdzie to było?
Czego on tu szuka?
Gdzie to było? Gdzie to było? Gdzie to... Dobra, jest. Jest obsydianik.
Okej.
Tutaj jest, no, ktoś to zauważy? Nie, nikt nie zauważy.
Co on kombinuje?
Jest git.
Czemu on zbiera skrzynkę w ogóle stąd? To nie ma sensu, ziomek.
Dobra, szybko, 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 szybko.
Ej, dokąd ty, typie, lecisz? Dobra, muszę wyjść stąd.
Tu nie było dirta?
Wow, wow, wow.
Gdzie jest ten dirt?
Gościu, masz go w ręce. On...
Dobra, weźmiemy stąd, no nie wiem jak to miało być, ale dobra, teraz drabineczki. Jak te drabinki były? One były jakoś, nie wiem, tak chyba, dobra, tam elo, jest git, jest git.
No chyba nie bardzo, ale dobra, lecimy.
Łatwiutko.
I dokąd ten gość... Dobra, on wziął elytrę. To może być ryzykowne, żeby leczyć elytrą na niewidce, ale dobra, lecimy. Może tego nie zauważy. I tak, dokąd on leci? Leci chyba do Bobowic. Leci od kierunku tej jakiejś farmy żółwi, czy... I dokąd ty, typie, poleciałeś? Okej. On jest sobie gdzieś... Oj, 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 ja muszę się tu schować, muszę się tu schować.
Dobra, git.
Dobra.
Okej, dobra, tu jest dalej woda, są gąbki, wszystko gra. Dobra, skoro wszystko gra, to wbijamy się tutaj.
Muszę wylądować na tej choince i się przy tym nie wyjaśnić, więc tak, spróbujmy zrobić to tak.
Przecież tutaj nikogo nie było od 5 lat. Dobra, dawaj.
Okej, gdzie on w ogóle poszedł? Bo ja teraz widzę ziomka.
To trzeba zamknąć, bo on jeszcze to zobaczy. Nie, gdzie to było?
Ej, dobra, wbijamy jakoś tu do środka i zobaczmy.
To nie było tutaj?
Co on tu kombinuje? Powiedzcie mi. Ej, tu w ogóle coś jest w środku.
To mogło być... <gasps> To na górze było! To na górze było! Jak ja mam tylko się tam dostać na górze, na górę, na górze, na górę?
Czego ten typ szuka? Ej, powiedzcie mi.
Jak, tędy?
Dokąd ty, Abera, idziesz? Przecież on idzie w tym momencie...
Przecież... A, dobre.
Jednak nie, dobra.
Jakby ja totalnie nie ogarniam, co on w tym momencie robi.
Dobra, jak ja mam tam wejść? Przecież bez perełki to się nie da tam wejść. To chyba, że...
No nie da, gościu, przed chwilą tam byłem.
Dobra, zrobimy... Ło! Ty wleciałem!
Wleciał! Jak on to zrobił?
Jaka jazda!
Dobra, ale po co on tutaj jest? Powiedzcie mi, bo...
Dobra, dobrze, dobrze, o tym nikt nie wie, tak? Póki nikt nie wie, to jest git.
Dobra, ja zaraz się tu podbuduję, gościu, tylko...
Dobra, zostawimy tutaj ten nederyt, ale musimy ten obsydian... A bo tutaj już będzie...
Po co on tutaj zostawia nederyt?
No właśnie, bo to jest koniec choinki. Kurde bele, no nie wierzę, no nie wierzę.
Ej, jakby nie ogarniam.
Przecież ja to muszę zostawić tak, żeby Bobo się o tym dowiedział, ale żeby nikt inny się nie dowiedział.
Co?
Przecież w tym miejscu, jeżeli wykopię choinkę, to się kurde dowie każdy.
Czy on tutaj...
To czemu on mi kazał tutaj to robić?
Nikt by się nie dowiedział.
Po co? Przecież jeżeli tu będzie dziura, każdy to zobaczy. No kurde, dosłownie, nawet moja mama to zobaczy.
Dobra, gościu, ale co ty tu robisz? Ja nadal tego nie ogarniam.
Nie mogę, no nie wykonam tego polecenia.
Dobra.
No sorry, Bobo, no nie zrobię tego, no po prostu muszę to zostawić w tym miejscu.
Jakie polecenie?
A może po prostu tabliczkę mu zostawię i tyle, no bo innej opcji...
Ej.
Albo zrobimy tak.
Ej. Co ten gość kombinuje?
Zrobimy tak, weźmiemy stąd drewno. Teraz zrobimy, no już mogą być po prostu zwykłe schodki.
Nie, ja bym się normalnie przyszedł i go zapytał, ale no nie będę taki. Jeszcze poczekamy chwilę.
Dobra, są schodki, okej, tutaj ciach, tutaj zrobimy sobie ciach, żeby dało się łatwo oczywiście przejść.
Okej, co on ogarnia? No kurde, co ten typ robi?
Dobra, tutaj zrobimy wejście. No kurde bele, no! To jest myśl technologiczna Milionowic właśnie, typowe dla nas, no, typowe dla nubów z Milionowic. No to ja się nie dziwię, że Bobo jest taki silny, no.
Nuby z Milionowic? Ej, to mi się nie podoba bardzo.
Jak my właśnie takie rzeczy robimy, jak ja teraz, no to jest masakra, co ja w ogóle tutaj wyprawiam, nie? Dobra, okej, teraz zrobimy tak.
Dobra, wbijmy może jakoś o tędy, tędy.
Dobra, jestem.
No, gościu chce wbić na górę tego, a nadal tutaj nie ma przejścia.
Teraz tak. Przerabiamy tutaj to. Dobra, i tutaj zrobię właśnie to, o co mnie prosił. Czyli wywalimy to, damy...
Dobra, dajmy slime blocka i tyle.
Dobra, tutaj zrobimy tak, tutaj zrobimy tak.
On to całe muruje, ej, totalnie, jakby cały ten budynek jest murowany od środka.
Dobra, jest git. Na bank nikt nie zobaczy, bo przecież obsydianu...
Dobra, gościu, właśnie wykopałem tu dirta, żeby sobie ciebie elegancko podglądać.
Luz, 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 dobra. Weźmiemy teraz to i zrobimy coś w tym stylu. Chwila. Musimy zrobić na pewno crafting table. To jest sztuka, której nikt nie zna. To jest zbyt skomplikowane, aby ktokolwiek ogarniał, że trzeba postawić płytkę naciskową obok craftingu, aby odblokować nowe receptury.
Co on w ogóle ma w tej skrzyni? Musimy poczekać tylko, aż stąd wyjdzie.
Wiadomo, standardowo. No znaczy, nikt tego nie wie, bo to są straszne nuby, ale ja akurat to wiem, więc jest git. Dobra, teraz zrobimy tak. Weźmiemy te tabliczki, postawimy tutaj jedną tabliczkę, postawimy tutaj drugą tabliczkę.
I co on tu chce napisać? Dobra.
Weźmiemy sobie teraz obrazek, tylko wywalając oczywiście to. Prosta sztuka, bardzo prosta sztuka.
No i co ty wywalasz? Nie, jakby ziomy, powiedzcie mi, co on tutaj robi, bo ja nie mam pojęcia, ale...
I teraz tak, stawiamy... O!
Co ty zrobiłeś, gościu?
I wszyscy będą myśleli, że to jest to przejście tutaj. A to nie jest to przejście. To nie...
Ja nadal nie ogarniam, co on tu robi, ale...
<gasps> Wow!
Czym on się tak jara?
Wow!
Nie no, ja tu wchodzę.
LOL!
I co ty zrobiłeś, gościu, że ty się tak tutaj jarasz?
Idealnie. Dobra. I teraz bierzemy stąd nederyt. Przerabiamy go na sztabki nederytu, żeby potężny Bóg Dil Tolut mógł to dać Bobżdylowi.
Właśnie...
I teraz zostawiamy tak. Logi.
Chcę to przeczytać. Chcę to po prostu przeczytać.
Bogu il to ludzie, to dla ciebie prezent.
Oj, mam minutę potki, to chyba nie najlepsza rzecz.
O, dobra. Bardzo łatwy jest ten język, bardzo łatwo się go uczyć, no ale trochę jednak tych słów trzeba się nauczyć, wiadomo, no bo to skomplikowane.
Okej. Tu jest 27 sztabek nederytu, czemu on to robi? Ej, ziomki, nie wiem, ale trochę się niepokoję.
Biorę łyczka i lecimy. Bobo to ja, ziomek z Minecrafta znany. Mam nadzieję, że przez wszystkich was lubiany.
Mam nadzieję, że przez wszystkich was lubiany. Okej, ale ziom, powiedz mi, co ty tu robisz?
Ram pam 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 pam, leci ban.
Co on kombinuje?
Dobra, wbijam się w takim razie teraz na dół.
Okej, dobra, czy on tutaj nadal zostaje, czy nie?
Dobra.
On stąd wychodzi, dobra, idzie gdzieś indziej, idzie tą drabinką.
Bobo to ja, ziomek z Minecrafta znany. Mam nadzieję, że przez wszystkich was lubiany. Zaraz wlecimy i milionowice rozgromimy. Biorę łyczka i lecimy.
To mi się naprawdę strasznie nie podoba, co tu się dzieje, ale ziomki, ja biorę kolejną potę, bo myślałem, że ja w ogóle podejdę do Abry i mu powiem, co on odwala.
Dobra, jazda. O kurde! Jest agent na serwerze.
Ale to mogłoby go spłoszyć, więc...
To mamy przypał.
Co się dzieje?
Jak on zobaczy, że ja tu jestem.
Czy on właśnie się ogarnął? Ale dobra.
Niedobrze, niedobrze, niedobrze.
Gościu, spokojnie, ja za tobą idę.
Wezmę sobie strzały i będę udawał, że ja robię dobre rzeczy. Bo robię dobre rzeczy przecież, prawda? No, strzelamy w Bobo!
Dobra, idziemy za nim, bo...
Zły Bobo! Strzelam w ciebie, Bobo! Bo jesteś zły Bobo!
Przecież nie ma Bobo na serwerze, gościu, co ty robisz?
Jesteś strasznie złym Bobo, więc strzelam cię.
Prędzej w zombiaki za tobą mógłbyś strzelać, ale okej.
O! Kto to? Kto to? Armia milionowic mnie atakuje!
Czy on jest przeciwko nam i o tym nawet nie wiemy?
Kurde! Bum!
Nie, no, to teraz bym się strasznie zawiódł.
Co to ma być? No. Dobra, muszę coś takiego zrobić. Okej, dobra. Teraz jeżeli oblecę to 4 razy, to aktywuję portal i wtedy prawdopodobnie zniknę i nikt mnie nie zauważy. Dobra, szybko, szybko.
Dobra, nie wiem, w jakiej on rzeczywistości żyje, ale na pewno nie w naszej, ziomki, bo to jest...
Dobra, szybko, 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 szybko. Dobra. Łatwo.
Widzicie tego gościa, a jakby nie ogarniam, ale dobra, podlećmy może do tego miejsca, gdzie on jest, może nas jakoś nie zauważy.
Dobra, udało się. Na szczęście nikt nie zauważył. Dobra, zabieram obsydian.
Wbijmy tutaj u góry. Okej, wylądowaliśmy.
Czy nederytowy kilof kopie szybciej obsydian niż diamentowy? To jest rzecz, która sprawia, że nie mogę zasnąć w nocy.
No.
To jest rzecz, która sprawia, że chciałbym pójść na studia przeznaczone tylko wiedzy o Minecrafcie, bo jedni powiedzą, że już to zrobiłem, 7 lat studiowałem Minecraft, ale inni powiedzą, że w czasach, kiedy nie było nederytu.
Gościu kopie taką samą prędkością.
Ech, strasznie ciężka sprawa.
Oj, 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 typie.
W takim razie musimy stworzyć diamentowy kilof i odpowiedzieć na to jakże ważne pytanie, bo tak naprawdę chyba nikt tego nigdy nie widział.
Dobra, wbijamy do ciebie tu niżej. Cyk, cyk. I gdzie on jest? Jest jeszcze piętro niżej.
Nikt nigdy tego nie sprawdził, bo po prostu to jest zbyt trudna sztuka. Dobra, tutaj była skrzyneczka tajna.
Dobra, musimy zejść to jedno piętro. To może być wyzwaniem zejść jedno piętro, ale spróbujmy to zrobić.
Kurde, tu jest TNT, zapomniałem o tym!
Okej. I to jest ten... W ogóle jak ja dawno tu nie byłem. Ten jego pokój w tym wieżowcu.
Dobra, to ja do tej beczki mogę... Dobra, odłożymy to. Odłożymy to.
Okej.
Odłożymy to.
Dobra, i tak tej beczki nikt nie znajdzie, więc jest git. Ale gdzie ja miałem diaksiki?
Pewnie nikt jej nie znajdzie.
Gdzie ja miałem diaksiki?
Serio, ziomek, nikt.
Gdzie są? Halo? Widział ktoś diaksy?
64, 12 i 32 TNT to jest sporo.
Halo, muszę zrobić test.
Po co on to tutaj chowa?
Halo?
Dobra.
Centralo?
Ej, ziomki, nie wiem, jak to się stało, ale totalnie zgubiłem gościa i nie wiem, gdzie on jest. Po prostu nie. I tak, czy on jest gdzieś o tutaj? Nie no, on musi być w tym... O, dobra, mamy go, tylko że nikt się z takiej odległości nie wczytywał. Dobra, musimy zejść z tego wieżowca niezauważeni.
Bo, skryt, skryt, pr, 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 bo to ja, ziomek, skryt z Minecrafta znany, yo, hagi, wagi, jest, jest, ej, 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 ej.
Cyk, cyk, cyk. Okej, dobra, przeżyliśmy. Jest dobrze, ale... I co ten typ robi?
Dobra, teraz tak.
Naprawdę, co on robi w tych Bobowicach?
A, mam patyki, dobrze.
Możecie pisać, jak wiecie, bo serio, ja nie mam pojęcia, co się dzieje.
Dobrze, robi wrażenie. Dobra, gdzie to jest?
Dobra, polećmy za nim.
Gdzie tu jest jakiś crafting? Ale ja potrzebuję ten odblokowany crafting, który ma nowy recept, czyli chyba muszę do tej choinki.
Jaki odblokowany crafting? O czym ten typ gada?
Dobra, to polecimy do tej choinki.
No i znowu gdzieś leci, nie no, przecież on mnie zaraz zauważy, jak tak będę se latał.
Dobra. Potężny Bobo wie, o co chodzi. On zawsze robił takie dobre rzeczy dla Aberki. Choinkę, o której nikt tutaj przecież się nie dowie. Fantastycznie.
Nie, nigdy się nikt nie dowie.
Dzięki, Bobo, za pomoc. Dobra, super, super. Szkoda tylko, że ten nubek nie wie, że my to robimy przeciwko niemu. No dobra, okej, ciach.
Aha,
Tutaj zrobimy ciach.
czyli on robi jakieś działanie przeciwko Bobo, czy w końcu mu pomaga?
Dobra. Diamentowy kilof! Kiedy w głównej ręce 5 do obrażeń, 1.2 do szybkości ataku.
Ziomki, ja nie wiem, co tu się dzieje, ale dobra, wbijmy może na tą choinkę.
Minecraft dwukropek, diamond, podłoga, pickaxe. Liczba tagów NBT dwukropek 1. Dobra, zabieramy.
Okej, wbijamy, cyk, cyk, powoli.
Nederytowy kilof, kiedy w głównej ręce 6 do obrażeń, 1.2 do szybkości ataku.
To zdejmujemy i co on tu ogarnia?
Trwałość 1910 łamane na 2031.
O czym ten gość gada przez cały odcinek? Jakby ziomki, nie mam pojęcia, nie wiem, czy jesteście tak zdziwieni jak ja, ale...
Minecraft dwukropek, netherite, podłoga, pickaxe. Liczba tagów NBT dwukropek 1. Dobra, no to mamy wszystko gotowe.
Ja się czuję, jak Abra byłby opętany w tym momencie, jakby dosłownie.
Dobra, jak tu się wychodzi? Tu jest zejście? Przecież tego zejścia nigdy tu wcześniej nie było.
On jakieś itemki zrobił ewidentnie i przecież schodziłeś nim dosłownie 5 minut temu.
Nigdy go nie widziałem. Dobra, <laughs> ale kto pytał? Teraz robimy... O nie!
Co?
Dobra, wezmę w takim razie, zrobimy test tutaj.
Co mu znowu?
Wykopię dwa klocki z muru Bobo. Prawdopodobnie dostanę bana na serwerze na 3 doby, ale nikt się o tym nie przekona, bo podstawię deski, prawda?
Okej.
A deski mają ten sam kolor co obsydian, więc nikt tego nie zauważy.
Ej, jak... Okej, myślałem, że rozwalił blok, który się nie rozwalił, więc już byłem zdziwiony.
A może by wziąć bedrock? Przecież bedrock da się skraftować w tym nowym stole rzemieślniczym.
Pewnie da się skraftować bedrock. Zrobisz go z kobla.
Dobra, ktoś to zauważy? Okej, dobrze. W takim razie tak. Próba testowa 1, próba testowa 2. Biorę mój najnowszy telefon Nokia 3010 i teraz tak.
Co ty chcesz, ziom, zrobić?
Dobrze. Dobrze, teraz tak. 3, 2, 1, start!
Co ty chcesz zrobić?
Diamentowy kilof, jeśli się nie mylę, kopie przez 15 sekund. Zobaczymy, czy nederytowy będzie tak samo szybko kopał.
Przecież to jest tak samo szybkie, gościu, ale dobra, zobaczmy.
Teoretycznie każdy uważa, że powinno być tak samo, ale... O kur... Co?
To nie jest możliwe.
W ile to sekund to było? To było szybko.
Jeszcze raz. Co?
Co tu się wydarzyło, ziomki?
Ej, naprawdę tutaj. Dobra, nie, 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 nie.
Ja myślę, że to jest tak samo szybkie.
Diamentowy. 3, 2, 1, start. O kurde.
Nie ma opcji, nie ma opcji. On tu musiał coś dziwnego odwalić, bo innego wytłumaczenia nie ma.
Ej, dobra. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 sekund.
A nie.
A to nie kopało 15 sekund?
Chyba oba kopią tak samo. Okej, dobra.
Chwila.
Gość mnie teraz serio zdziwił.
10, 10, 0, 5. Dobrze, biorę znowu nederytowy. 3, 2, 1, start.
No i co? On znowu będzie to kopać. Nie no, ziomki, ja nie wiem, co mam powiedzieć, ale...
To nie jest możliwe. Nauka temu zaprzecza. 5, 6, 7, 8, 8,75?
9. Około 9 sekund kopię tym. I chcesz powiedzieć mi, że to...
8,75? A diamentowy 3, 2, 1, start. No teraz jak w lewej ręce mam Nokię 3010, to już na pewno.
No i okej, leci. Ile sekund to mu zajmie? Bo ja obstawiam, że zajmie to mu tyle samo, ale no nie wiem, zobaczmy.
Niemożliwe, że to tak działa. Niemożliwe to jest.
Ile mamy w ogóle?
9,65!
Nie no, gościu, to ty po prostu...
Wow! Biorę dwa bloki w takim razie. 3, 2, 1, start!
Nie, nie, dobra, ziomki, my musimy chyba na chwilę sobie odpocząć od tego gościa, bo serio, to już zaczyna męczyć.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Ja wezmę sobie kolejną potkę i...
Dobra, biorę drugi blok, drugi blok, robimy to, robimy to!
Czy on się tak...
Dawaj, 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 robimy rekord, lecimy na rekord!
On serio się tak jara kopiąc ten obsydian?
Dawaj.
Dobra, wiecie co? Ja mam lepszy pomysł. W tym momencie biorę sobie mleko.
19,36! Wow, jaki wynik! Biorę nederyt.
Biorę sobie mleko i ziomki, lecimy po prostu za ten mur.
Nie, jeszcze raz, jeszcze raz. Pa!
Bierzemy sobie elytrę i zaraz tu wbijemy i gościa zapytamy, co on tu odwala, bo już tego jest zbyt dużo.
4, 5, 6, 7, 8.
Cyk, cyk, cyk.
Dawaj kolejny, dawaj kolejny, lecimy na rekord, lecimy na rekord!
Jo, Abera! Witam! Witam, Abera! Co tam?
Nie! Przerwałeś mój test!
Jaki test?
No sprawdzam, czy kopiesz szybciej diamentowy czy nederytowy kilof.
No pewnie, że kopię tak samo.
A kto cię pytał o zdanie?
No nie wiem, kto pytał.
Twoja mama dzwoniła i pytała.
A dzwoniła, dzwoniła, pytała, co na obiad.
Kurde, gościu, wypadł stąd. Jeszcze raz sprawdzam, 3, 2, 1, start. Nie uwierzyłbyś, ale... Wypadł stąd, powiedziałem, nie?
Nie no, gościu, ale powiedz mi, co ty...
Wyjaśniam cię teraz, wyjaśniam cię teraz.
Co? Ej, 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 stary, czekaj, czekaj.
Przeszkadzasz w moim eksperymencie, wyjaśniam cię teraz. Wypadł stąd, powiedziałem.
Dobra, chcesz się klepać, to się klep.
Powiedziałem coś, powiedziałem czy nie powiedziałem?
Cyk, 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 cyk. Gościu, już uciekasz? Już uciekasz? No, ja cię tutaj pytam, co ty tutaj robisz w Bobowicach?
Nie rozmawiam z tobą, na pewno.
Ale dlaczego?
Bo mi zepsułeś eksperyment.
Nie no, gościu, zaraz sobie go zrobisz, ale co robisz w Bobowicach o tej godzinie?
Diamentowy kilof kopie o sekundę dłużej.
Mówisz?
Sprawdzam to.
No to sprawdzaj, ziomek.
A ty mi przeszkadzasz.
Ja ci tutaj nie przeszkadzam, ale Nadal nie wiem, co w tym miejscu robisz.
Sprawdzam wytrzymałość murów Bobo i skład chemiczny. A ty mi przeszkadzasz.
Okej, dobra. Skoro sprawdzasz skład chemiczny murów, to ja chyba tu nie przeszkadzam, bo to nie jest dla mnie.
Powtarzam eksperyment. Dobrze, 3, 2, 1, start. Dobra, wystartowaliśmy, słuchaj, musisz kibicować. Jak myślisz, kto będzie szybszy?
Stary, myślę, że będzie szybciej kilof nederytowy, ale to nie mogę ci...
A przed chwilą mówisz, że tak samo.
No nie wiem, zobaczymy. Obstawiam, że będzie tak samo, ale...
Uwaga, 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 uwaga. 17:33.
No, 17 sekund kopałeś obsa i teraz ile będziesz?
Dobrze. 17:33, zapamiętaj, dobra? 3, 2, 1, start.
No dobra.
Dobra, sprawdzamy diamentowy teraz, no.
Lecisz. No, no.
17:33, no. Wiadomo, jest jakiś tam margines błędu, powiedzmy, niech będzie te 17, 17,5, ok?
Cyk.
To są nasze widełki.
No dobra.
Dobra, sprawdzamy to. Moim zdaniem tutaj będzie stary z 18 lekko, nie? Lekko będzie stary, ale dobra, sprawdzamy. Było 17, 17,5. Uwaga, tutaj jest 19:36.
Co?
No nie, 2 sekundy różnicy to już jest za dużo, aby powiedzieć, że to jest błąd.
Nie. Ty sobie jaja robisz, stary.
Nie, naprawdę nie żartuję. I patrz, o co chodzi. Było 17:33, a to jest 19:36, czyli idealnie tyle samo jakby, że 33 i 36 setnych to jest tyle, co wiesz, szybkość klikania palcem. Więc to są 2 sekundy na dwa bloki, czyli 1 sekunda na jeden blok. Dobra, idę, stary, zgarnąć Nagrodę Nobla, żegnam!
Dobra, gościu. Nie wiedziałem, że takie coś jest. Gość mnie serio zdziwił. Byłem przekonany, że to jest żart. Ale ziomki, w tym momencie ja jestem nadal trochę zdziwiony tym, co się działo w Bobowicach. Abra nic o tym mi nie powiedział i serio, to było ultra podejrzane, co się tam działo, więc możecie napisać, jak wiecie, co się działo, bo ja jestem totalnie zmieszany. Pamiętajcie, żeby koniecznie subskrybować, bo w inny sposób to się nie dowiemy chyba, co się tutaj wydarzyło. Więc ziomki, pamiętajcie o tym, wpadajcie także na Instagrama. No i na tym filmiku to było już na tyle. Do zobaczenia na następnym, no i cześć!